Cześć, Kamila z tej strony. Witaj serdecznie na moim kanale. Dzisiaj stworzymy layout mix mediowy. Wykorzystam w tym celu papier akwarelowy i któryś z tych trzech papierów na ramkę i dodatkowe warstwy. Przygotowałam sobie różnego rodzaju media w kolorze fioletowym, ponieważ ten kolor postawiłam sobie dzisiaj za taki mój element główny. <clears throat> Wykorzystam w tym celu folię z opakowania. Może to być albo acetat, albo opakowanie po na przykład w moim przypadku szablonie. Wykorzystuję kredki żelowe. Możecie wykorzystać różne techniki. Tak jak widzicie, pokazuję, że można bezpośrednio na papier nakładać, można nakładać na folię. Co kto lubi, jak kto lubi, wszystko jest no, w ramach kreatywności. Tutaj będę nakładać różnego rodzaju kolory, znaczy kolory, odcienie i korzystam z różnego rodzaju mediów. Jak widać, jedne są mniej, drugie są mocniej napigmentowane, jedne zostawiają więcej koloru, inne taką tylko delikatną mgiełkę, więc wszystko zależy od tego, jaki efekt lubicie. Ja lubię efekt mocnego koloru, więc będę się bawić tak długo, aż uzyskam ten efekt. Natomiast jeżeli Was zadowala taka warstwa właśnie przeźroczysta, jaką dają typowo akwarelowe produkty, te wodoreaktywne, no to w zasadzie macie już gotowe tło, tak? Ja tutaj dodaję zupełnie, że tak powiem, nieplanowanie te wszystkie media, bo zależy mi na tym, żeby był to w miarę kwadratowy kształt, ale właśnie żeby to była taka typowa plama z różnego rodzaju mediów. Uwielbiam później, jak już to wszystko wyschnie, patrzeć na te warstwy różnych produktów, jakie dodałam Wiadome, produkty akwarelowe są mniej kryjące, zazwyczaj właśnie transparentne, ale możecie taki sam efekt uzyskać właśnie z farbą akrylową i to pokazuję teraz na innym papierze. Nie jest to papier akwarelowy, ale dosyć gruby, więc też powinien właśnie przetrwać walkę z wodą. Dodatkowo pokazuję też, że można wykorzystywać mgiełki. Owszem, pokazuję to na zupełnie innym papierze, ponieważ no, nie zamierzałam używać farby akrylowej u siebie, ale wrócę jeszcze właśnie do mgiełki, ponieważ ja bardzo, bardzo lubię distress oxidy, ten ich efekt, raz, że są właśnie takie matowe, a dwa, że w kontakcie z wodą właśnie wytrąca się ta oksyda, ta taka biała, delikatna powłoczka. Miałam też mały przypadek. Zabrudziłam sobie papier i też pokazywałam między innymi, jeżeli pracujecie właśnie na papierze akwarelowym, to jest to możliwe do przynajmniej dużej, dużej reanimacji produktu. Tutaj dodałam też kleksy z białej mgiełki Gloss Spray. To jest mgiełka na bazie farby akrylowej i ona właśnie zostawia taką powłokę błyszczącą. Tyle, że ja miałam mokre tło i to się zmieszało. Teraz dodaję jeszcze troszeczkę różnego koloru, żeby tak podbić to, no bo zasuszyłam część warstw, więc żeby te warstwy się tak jakby podzieliły, to dodaję jeszcze inne media. Dodałam ten sam tusz oxide, tyle że spada, ponieważ w padzie on jest mniej jakby skoncentrowany, znaczy bardziej skoncentrowany niż ten płynny. No i dodałam też trochę akwareli w płynie, żeby przyciemnić efekt. Jeszcze raz suszę, bo wcześniej też suszyłam. Oczywiście najlepiej jest zostawić na papierze akwarelowym, zostawić tło i poczekać do wyschnięcia, ale nie zawsze mamy na to czas albo ochotę, więc z pomocą przychodzi nam nagrzewnica. Tutaj robię jeszcze znowu kleksy białą farbą, znaczy tym białym gloss sprayem, I pokazuje, że właśnie, że ona wchodzi w reakcję z tym pigmentem z fioletowych tutaj tych wszystkich warstw. W związku z czym te białe kleksy raczej jak wyschną nie będą białe. Dodaję jeszcze też inne kolory właśnie kleksów, żeby to tło takie było bardziej intrygujące. Jeszcze kleksiki z farby akwarelowej. I tak przygotowane tło zostawię do wyschnięcia. Tutaj jeszcze dobieram sobie tak, o. Ok, wybrałam papier z P13 na moją bazę ramę. No i teraz tak, ja wycinam zawsze, jeżeli to ma być ramka mojego layoutu, to wycinam zawsze środek. Raz, że mam możliwość wykorzystania tego papieru, który nie będzie i tak widoczny spod białej warstwy tła, a dwa, że mogę wykorzystać go też właśnie na dodatkowe warstwy na wierzchu, co będzie takim połączeniem i będzie to dobrze, dobrze współgrało razem z tym, co okala dookoła mój layout. Ok. Zastanawiam się właśnie nad moimi elementami. Planowałam przygotować zdjęcie w ramce polaroidowej, aczkolwiek tutaj jest akurat na dole zdjęcia biały stół, który trochę by się zlewał z tym polaroidem, więc zdecydowałam, że nie użyję jednak ramki polaroidowej. No i przycinam, u mnie to jest zawsze recykling, przycinam elementy z blistrów, opakowań produktów, które kupowałam, żeby podbić, dodać białą ramkę do zdjęcia. Przy okazji też pokazywałam, że do warstwowania będę używała tekturek, które też tam gdzieś w jakimś opakowaniu miałam. Zawsze warto wykorzystać to, co można wykorzystać, żeby nie zawalać tych wysypisk większą ilością śmieci. No my jako twórcy produkujemy bardzo dużo niestety odpadów, więc staram się w miarę możliwości zużywać tyle, ile się da. Przepraszam, trochę się pogorszyła jakość.
Ale to za chwileczkę się poprawi. Mam nadzieję, że nie wpłynie na odbiór. Tutaj przycinam sobie właśnie te rameczki do końca i będziemy działać. Tutaj już podeschło mi większość z tych kleksów. To, co nie wyschło, odsączam suchym ręczniczkiem papierowym. Generalnie nie wpłynęłoby to przy cięciu, jakby nie byłoby to problemem, aczkolwiek boję się, żebym to rozmazała, więc wolałam wytrzeć ile się da. Oczywiście nie ruchem ścierającym, a takim właśnie tapowaniem, żeby tą wilgoć zebrać, a nie rozmazać. I teraz no, staram się, no ten papier jest niestety trochę powybrzuszany przez to suszenie i staram się jak najrówniej to dociąć. Moja rada na tak powykrzywiany papier to jest przede wszystkim, jeżeli macie laminator albo maszynę do foliowania, to idealnym sposobem jest wziąć i przepuścić taki arkusz papieru przez tą maszynkę na podgrzewaniu albo wykorzystać żelazko, po prostu zwykłe żelazko i wyprasować oczywiście też przez jakiś papier. Można też zostawić pod ciężką, dużą książką na noc, no ale wiadomo, jeżeli nie chcieliśmy czekać na suszenie, no to wiadomo, też nie będziemy czekać przed zdobieniem na to, aż się wyprostuje, więc lepsze sposoby są właśnie typu żelazko i laminator. Tutaj właśnie pokazuję, jak się błyszczy, aczkolwiek na przyspieszeniu niestety tego nie widać, bo używałam między innymi farbek Twinkling H2O. One są bardzo, bardzo napigmentowane miką i są ślicznie takie właśnie połyskujące. Papier, który przyklejałam z tego tła, które przygotowałam, postarzałam po brzegach postarzaczem. Wy możecie użyć nożyczek albo jakiegokolwiek innego narzędzia, który Wam poharata papier. Ok, teraz dobieram sobie jeszcze tam dodatkowe elementy typu tytuł, jakieś inne dodatki. No i biorę się za wykończenie tła, bo owszem, możecie zostawić, jeżeli Wam odpowiada takie tło, jak jest. Natomiast ja lubię dodawać jeszcze dodatkowe warstwy.
które w zasadzie no nie są wypukłe, ale są warstwami. Więc dodaję właśnie odbitki stemplowe tu i ówdzie w różnych kolorach. Nie są one pełne, są tylko tak właśnie takim jakby zaczynem zainteresowania, żeby zwróciły oko, żeby to tło nie było płaskie, żeby to tło nie było takie nudne. Więc wykorzystuję tutaj tusze Archival, czarny i szary. No i dodatkowo jeszcze też w kolorach fioletu trochę odbitek. Tutaj akurat tusze też Archival, Tailored Expressions i bodajże Simon Says Stamp. Stemple, z których korzystam, to są stemple Impression Obsession, bodajże projektu Seta Aptera. Wszystkie produkty postaram się zalinkować pod filmem, żebyście nic nie przeoczyli. A tutaj jeszcze wykorzystuję stempel Tailored Expressions, taka mała karteczka z notatnika, bo ta kratka całkiem fajnie się prezentuje na tłach. Oczywiście nie musicie wykorzystywać w tym celu stempli, możecie wykorzystać tylko szablony i na przykład farbę albo tusz, tak jak ja w tej chwili wykorzystuję. Wszystkie techniki dozwolone i wszystko generalnie zależy od Waszej kreatywności, pomysłowości. No i teraz zabieram się za przygotowanie już właśnie elementów i posklejanie wszystkiego razem. Wykorzystuję właśnie jakieś skrawki, które gdzieś tam miałam i pasują kolorystycznie. I tym samym też właśnie wykorzystam to, co wycięłam ze środka. O właśnie. Bardzo lubię urywać papier tak, żeby był ten biały, żeby było widać tą białą krawędź. Czasem niestety papiery są tak zrobione, że jak się właśnie urywa, to ta biała krawędź jest za duża i tutaj musiałam ją troszeczkę zmniejszyć. Układam sobie moją kompozycję i przygotowuję sobie jeszcze teraz właśnie papiery i elementy, które będę wycinać wykrojnikami.
Wszystko oczywiście w tych kolorach, które tutaj używałam na warstwy, żeby to się jakby komunikowało i wspólnie zgrywało. Do wycinania używam mojej małej maszynki. Zawsze to jest wygodniej, można siedzieć w miejscu i pracować, nie trzeba wstawać od biurka. No i teraz będę składać wszystko razem. Wcześniej przygotowałam sobie też odbitki tymi samymi tuszami fioletowymi wykonane takich etykietek. Powycinałam je i zamierzam użyć te, które moim zdaniem najbardziej mi będą pasowały kolorystycznie. Bardzo lubię te labelki. Znalazłam jeszcze jakieś dodatkowe elementy, które możliwe, że użyję, przynajmniej tak myślałam. Aczkolwiek no, ja już wiem, że tego piórka nie użyję. <clears throat> No i teraz sklejam wszystko. Staram się poskładać wszystko tak dokładnie, na zasadzie nie równo pod linijkę, tylko żeby mi to grało. No i przyklejam warstwa po warstwie dane elementy. Oczywiście, jak widzicie, papier docinam na tak zwane oko i tak samo je wyrównuję, jeżeli coś gdzieś nie gra mi. Czasem docinam, czasem po prostu urywam ręką. Dzisiaj po prostu postawiłam na nożyczki. Tytuł jest z takiej piankowej naklejki i jest on dzielony na pół, więc muszę jakby tak sobie sprytnie wykombinować, żeby to poprzyklejać. Trochę za duży odstęp się zrobił, poprawiłam raz, dwa. Ok. Prócz tego, że poszarpałam papier postarzaczem, stwierdziłam, że dodatkowy wymiar się przyda, więc teraz sobie tak wyginam, podginam ten papier. Jak widzieliście wcześniej, przyklejałam tylko przy ramce, tam przy tym fioletowym okoleniu.
Robiłam to celowo, żeby właśnie móc wygiąć tą górną warstwę. Mało tego, tak jak pokazywałam, żeby można było ewentualnie jakieś dodatki móc zaaplikować tam w tą warstwę pomiędzy. Teraz szykuję dodatkowy tytuł z naklejek, które też sobie przygotowałam. Przepraszam, uciekłam trochę z kadru, <laughs> ale muszę wyrównać, bo ze względu na to, że zdjęcia przykleiłam nie prosto, no to ten napis też muszę jakoś wymyślić, żeby był prosto. Tutaj pokazywałam, że dopisałam kreseczki nad sy i cy, ponieważ słowo tam jest jeść. No i szykuję jeszcze dalej kolejne elementy, które muszę też na dystansie przykleić, to znaczy muszę, chcę. <clears throat> Tyle, żeby mi się właśnie dystanse zgrywały, no to muszę dobrać odpowiednią ilość tekturek. No i to wszystko łączę ze sobą. Przy okazji przycinam, no bo wykorzystywałam ścinki, więc mam takie poszarpane końcówki. Przepraszam za to, że uciekłam z kadru, ale o wiele łatwiej się pracuje, kiedy ma się coś pod nosem, co się przycina albo przykleja, bo wtedy zawsze możemy pracować nad tym, jak to jest równo. Przyklejając te moje chorągiewki, podginam im końcówki, żeby były takie bardziej 3D. I wciąż jeszcze nie postanowiłam, co z tym liściem, więc on tak sobie leży i czeka. A ja wyjęłam kolejne naklejki, żeby ozdobić mój layout dalej. Okazuje się, że ten napis jest trochę za wysoko, <laughs> więc go obniżam, przyklejam naklejkę. No i będę musiała znowu zrobić kreseczki nad sy i cy. <clears throat> Szukam sobie dalej tam kolejnych właśnie naklejeczek i zastanawiam się, gdzie je zamontować. Przyklejam i dalej. I chyba znalazłam coś, co zastąpi to piórko. Idealnie.
Tutaj się jeszcze zastanawiam, że może coś znajdę, aczkolwiek to już są kolorowe rzeczy. No i teraz <clears throat> wykończenie elementami, które sobie odbiłam. Tutaj muszę się zastanowić, z którego koloru skorzystać. Wybrałam i teraz będę już wyklejać nimi to, co oczywiście się nie mieści, przycinam i wpasowuję te etykietki sobie, tak wiecie, w miejsca, w których moim zdaniem pasują. Bardzo lubię używać takie etykietki, to są niezobowiązujące elementy, a zawsze dają jakiegoś tam zainteresowania. Tutaj właśnie jeszcze stwierdziłam, że pomiędzy te warstwy mogą się przydać właśnie takie etykietki dodatkowe. Sprawdzam, czy wszystko pasuje. <clears throat> Przyklejam, oglądam. No i jest. Oczywiście po transmisji stwierdziłam, że dodam jeszcze dodatkowe naklejki, co widać na tych zdjęciach. No i to cały layout gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że skorzystacie z którejś z moich porad. No i do zobaczenia na następnym filmiku. Pa!